A we wszystkim w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, akcja wapno. Już mam tak częściowo przygotowane. Władek przy rozsiewaczu, jak zwykle. I co, będziemy pewno wiaderkować. Może nie. Wapno mam tu. Zakupiłem jak co roku, tam cztery wory. A czy sześć worów zakupiłem. Chcę tutaj posypać tutaj koło domu, bo tutaj będzie posiany poplon z żyta, bo na drugi rok będzie szykowany tytoń. Tytoniu jeszcze nie ściąłem. Zostało mi tak z hektar, hektar dziesięć obcierana. Jeszcze ją nie myłem, ale pasowałoby na zimę umyć. Ważniejsze jest to, żeby zasiać ten poplon z żyta. Niech on rośnie, niech coś wyrośnie. W tym roku będę siał troszkę gęściej. Dobra, nie ma co, ja pomału to rozwożę. Dwa wory mam już rozwiezione. Tu rozsypię cztery, tu rozsypię cztery, tam zostawię sobie na hektar, yy, znaczy na dwa hektary dwa worki, takie jakieś sześćset kilogramów. Wapno takie zwykłe, granulowale, granulowale, granulowane. Ekokal dziewięćdziesiąt procent, coś tam, pięćdziesiąt minimum, a dobra. Także taki początek. Aj kurwa! O, jest. Tam zawiozę na koniec pola, a ten ostatni, ostatni pójdzie tutaj z brzegu. I tutaj zacznę rozsiewać. Jak tutaj widzicie, mamy to trzy, czwarty weźmiemy tam na początek. No, pomału będziemy rozsypywać. Pogoda jest. Kurczę, ucho trzeba postawić. No i co, będziemy to zaraz rozrzucać. O, jak idzie, będzie lepiej szło w tę stronę, bo wieje stamtąd. Ze wschodu. Wapno pójdzie dobrze. Uff. Już czas ucywilizować ten cały proces rozrzucania wapna. Jedną rzecz planuję zrobić. Planuję go powiększyć o wysokość jakieś trzydzieści centymetrów. Tak sobie pomyślałem, tak się zrodził w mojej głowie taki pomysł, że zrobię tutaj z blachy, takiej płaskiej, dookoła. Zrobię taki cylinder. Tylko żeby to było odpinane, nie na stałe, tylko odpinane. Bo to czasami coś trzeba zamiąchać czy coś. I tylko by było zakładany ten cylinder tylko do tego wapna. Troszkę jest do tego wiaderkowania. To jest cztery.
No przecież ja ci mogę kupić taki dozownik.
Jaki dozownik?
Bierzesz Big Baga, nadziewasz na niego, na ten dozownik, podnosisz.
O, kupić dozownik.
trzysta złotych dozownik kosztuje. Wiesz co, ty lubisz sobie życie utrudniać.
Jaki, jaki dozownik?
Bo jest taki szpiczasty i ma możliwość zamknięcia bądź otwarcia od spodu.
Ja to zrobię po swojemu.
Mhm.
Dobra, obserwuj tutaj.
Władek dęba stanie, no.
sześćset kilogramów? Co to jest dla Władka? Drewna podnosi więcej z tyłu. Naprzód może by nie, no. Wszystko się okaże. Za chwilkę. Albo to rozpierdolim, albo będzie dobrze. Będziesz pan zadowolony. <laughs>
Beczkę z tyłu masz?
Mam.
To takim nożykiem, to jest specjalne.
Ja wiem, że to taki specjalny jest. Ale spokojnie. Da się? <laughs> Postęp do Krzyśka zajrzał. Ostatnim razem, jak zabierałem worki i rozdarłem w czasie drogi, to zauważyłem, że to się nie wysypuje raz, dwa, tylko tak po troszku. Dziadak. <laughs> Krzysiek wiaderkuje, a to wiaderko przyda się do krowy dojenia.
I co, chcesz tego Big Baga tu usadowić zaraz, tak?
No, zostawię go dziada.
I z nim jeździć.
No.
To będzie takiego podczepiał będziesz?
Nie wiem. Jeszcze teraz nie wiem, co zrobię.
No ale wygodniej, nie?
No.
Ewentualnie trzeba było lejek jakiś większy.
Nie, nie, to ja mówię, zrobię nadstawkę. I to będzie, to będzie wystarczające. Czekaj, podniosę go jeszcze. No to co? Dziada zostawiamy. No i zobaczymy. Ha, ciekawy jestem, że ja kurde tyle lat tutaj workowałem. Kurde, jak nie podniesie? No, zobaczymy. O kurwa, gorące siedzenie. Dobra. O! Ho, ho, ho! Jeszcze się udało. O, o kurwa. Zaraz będzie dwa lejki. <laughs> Wałek! A worek wciąga! Ja pierdzielę, nawet nie trzeba wysypywać. O, ty dziadu! O kurwa. Albo trzeba będzie całkiem rozciąć worek ten przy samym końcu i wtedy, żeby zasysał. A także muszę teraz wyciągnąć to, bo to się zassało. No ale pomysł jest dobry. Ja spróbuję wzmocnić trochę ten lejek. Tam dam mu takie, taką opaskę, on trochę, żeby się nie rozłupał.
Wyszło, wyszło, wszystko wyszło, prawda?
Tak, tak.
No, ja myślę, że trzeba będzie pod koniec wszystko wyciąć.
Chyba że bardziej ciąć.
No, tak żeby to się sypało troszkę. Żeby można było później ręcznie nawet wyciągnąć.
No ale big bag do wyrzucenia.
A i oni nie są mi takie potrzebne. Już tych big bagów mam. Nie wiadomo co robić, tylko myszy po nich tańczą.
Jeszcze raz powiedz, nie rozumiem twojej myśli.
Zaraz zobaczysz, no. Spróbuję jeszcze inaczej go troszkę załadować. Bo jak ja bym chciał jeszcze tutaj go wzmocnić, o, tak go wzmocnić, o, płaskownikiem piątko. Bo on tutaj aż pewno w tym miejscu zachyrczał aż. <laughs> No nie miał lekko, nie powiem, ale daje radę. Wałeczek, trójeczka. Jedziemy. Po co chodziłem do domu? Po czapeczkę, kurde, wieje teraz.
Czapeczkę.
Spróbuję ten spód całkiem rozciąć, żeby go tak nie wciągało. I więcej nasypię. Oho, ho, ho, ho!
Jak profesjonalista.
<laughs> Jakbym to robił tysiąc razy!
Uj, uj, uj. Czekaj, zaraz, kurczę, Władka uszkodzisz.
Wiesz co, ja myślę, że ten, że ja tu orał nie będę. Tak sobie później pomyślałem, bo...
To chcesz zostawić to?
Nie, po prostu ja to stalerzuję. Zobaczę, jaki będzie efekt po talerzowaniu. Bo tak sobie myślę, co? To już dość dużo badyli jest. Teraz tak, orząc, ja te badyle przerzucę, a na wiosnę muszę to w drugą stronę odwrócić. Ja te wszystkie badyle, tak sobie później pomyślałem, ja ich odwrócę, bo one tak nie przegniją. Jak ja teraz ich troszkę leciutko przerzucę, A na wiosnę ich przerzucę całkiem, żeby po prostu pod spód, żeby było lepiej, lepiej było sadzić.
Pod spód.
I tak myślę, że tak tutaj wzdłuż będziemy to i to tytoń, a tutaj będzie chyba żyto. Opląt wszystko będzie żyto, tylko tu zostanie chyba żyto.
A to zostanie.
To będzie na zbiór, tak. To będzie na zbiór. Z rana spróbuję opryskać. Mam taką żywą bakterię, aby jakiegoś wiatrów nie było. Przecież tu pogoda, pogoda się psuje, prawda? Ale nie dają deszczy. Delikatnie podniosę, aby to nie chrupnęło. Ale chociaż ja, ja lubię, jak, ja lubię słyszeć, jak coś chrupie. Ach! No to wielka chwila, niosę akwarium. Delikatnie zajedziemy, aby pół kawałka, bo ciężar nam wtedy zejdzie. Tutaj podzielimy ten kawałek cały na cztery. O, dobra, trójeczka, wałeczek i jedziemy. Aż mało co nie. I tak, ile obrotów? tysiąc dwieście chyba. Czym bardziej do przodu, to ma ciągnik lżej. No, bo szybko się wapno wysypuje. Ja od razu sypię na maksa, ale sapię, sapię, na razie sapię, bo mam ciężko. Trochę ciężar jest. Da się sześćset kilogramów rozsypać lejkiem na trzysta pięćdziesiąt? Da się, no tego kurwa w Polsce się da. No, <laughs>
Wszystko ci poszło. To co, zblokował ci się, czy nie?
no. Nie, wyciągnąłem sobie, dojechałem do połowy i wyciągnąłem sobie spokojnie.
No. O.
I tak trzeba będzie robić, będzie najlepsza opcja. Dość szybko pójdzie, widzę. Nie trzeba tyle wiosłować, kurde. A patyczka sobie wziąłem, bo zapycha się. O, o, o.
O kurde. No! No!
Za mocno ten, za mocno rozciąłem.
No. Czym ty tniesz? Pokaż.
O, nożykiem.
Zwykły nożyk.
No, żeby coś jeszcze się tylko nie urwało, już jest dobrze. <laughs> W tej z powrotem przejadę. Później mnie przez środek raz zostanie i tu przez środek. A co resztę zostanie, to na ten kawałeczek tam przy ziemniakach.
Nie, to ledwo. No co ledwo, ledwo. Tak ma być.
Tworzyć ci?
Już, już, patrzę. Prosto. Bez nawigacji. Powiem tak, wapno się jak się rozsypie, tak się rozsypie.
Jak z tymi biegami jest? W trakcie jazdy wytłumacz!
Normalnie. Coś. Wiesz co, parzyste i nieparzyste. Inni mówią szosowe lub terenowe. Ja mówię parzyste i nieparzyste, no. To jest na jeden piorun. I tak będzie. Będzie brona talerzowa, będzie szybciej. Nikim to się poora, to dłużej schodzi jednak. Zrobimy bezorkową, tak po europejsku, tak po unijnemu. I to ja mówię, tym Władkiem tak się, przy, tak się przyzwyczaiłem i do oprysków, naprawdę, o, też włączam sobie dwójeczkę czy coś. Chcę na przykład na sto, e, na hektar e, opryskać czterysta litrów. Włączam odpieprzony bieg, określoną prędkość. Nie wiem, ja musiałbym się na tych, na tym, na Ursusie uczyć, normalnie uczyć teraz, ale już, a tak wiem, że ma wystarczyć. Tutaj i z powrotem ma wystarczyć. Bardzo ładnie się rozsiewa. Żeby to nie na drogę sypało się, o gdzieś tak o w tym miejscu. O. Dobra, ja to opuszczę, wałek wyłączę. No, tamten worek to mi się leciutko wyciągnął, jak ten. Bez żadnych, bez żadnego siłowania się, o. O. O, dam jeszcze tu, szkoda. Niech będzie. No, jak ja mówiłem, zobaczcie. Połowę tego zawsze było... Gdzie ta podziałka jest? Jest dwieście pięćdziesiąt.
Widzisz, jak się dobrze doradzili widzowie?
No ale e, widzowie mnie chyba tak nie doradzili.
Już mi się wydaje, że w ubiegłych latach wiedzieli, czemu masz, masz tura, czemu kurczę wiaderkujesz.
E. No ale mam tura, ale nie spodziewałem się, że tu dam radę tyle więcej włożyć do tego lejka. To jest takie troszkę ryzykowne. Jak ja sobie tego podniosę na jakieś, nie wiem, nawet dwadzieścia pięć centymetrów dookoła, to już będzie rewelacja. Wrzucę sobie wszystko.
No, dużo ci nie brakuje.
Tu już dużo nie brakuje. Powiem tak, trzysta pięćdziesiąt litrów, to jeszcze brakuje ile? sto?
sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt. sto pięćdziesiąt, tak na podziałce patrzę, sto pięćdziesiąt litrów to jest już takim stąd dotąd.
No.
O, to jest tyle. Dobra, moi drodzy, moim nowym sposobem rozsiewania wapna kończę w tym odcinku i do następnego. I po przekątnej.